Jesteście gotowi na kolejny niesamowity challenge? Więc rozsiądźcie się wygodnie, bo zaczynamy! Co to jest? Gdzie my jesteśmy?
Okay.
Julie, zaczynasz, otwórz safe. Dobra, jest na nim uśmiechnięta buźka, to dobrze.
Yummy.
Wow, świeże i pyszne truskawki, hurra! O tak, są pyszne. Jak ty apetycznie jesz! Alex, teraz ty otwieraj swój sejf. O nie, kupa? Co to może oznaczać? Czerwona papryczka, tylko nie to. Patrz, boisz się? Julie, przestań mnie straszyć! Jesteś takim tchórzem. Ciekawe, co jest w moim sejfie. Wow, to KitKat, super! I to niekończący się KitKat. Rewelacja! Super, spróbuję jednego odciąć. Nie waż się dotykać. Dobra, mam tu coś w zanadrzu. Opa! A! Przepraszam, Wita, trzeba było się dzielić. Zaraz oberwiesz. Masz KitKata na głowie. Daj mi spokój. O, naprawdę. Pyszności. O tak. Jak ona apetycznie je. Mogłaby dać nam kawałek. To jest takie dobre, że chcę zjeść wszystko naraz. Muszę to wszystko wcisnąć do ust. O tak. Ojej, ona zaraz pęknie. Dobra, może uda mi się ukraść kawałek. A, to boli! Ale pyszne. Wszystko zjadłam, teraz twoja kolej, Julie.
Okay.
Dobrze, bo te truskawki są naprawdę dobre. Złapałam. Podrzucę wszystkie naraz. Ja też chcę truskawki. I je zdobędę. A! Jakie dobre! Złapałem, złapałem, są przepyszne. Ej, gdzie się podziały moje truskawki? Nawet nie wiem. Jak mogłeś? Alex, lepiej jedz swoją papryczkę. Nie. Zobaczymy, jak sobie poradzisz. Nie, nie chcę. No zaczynaj w końcu, jedz. Nie mogę. Przestań jęczeć. No dobra, to zaczynam.
Jakie to jest okropne! Z moich uszu wydobywa się dym. I z nosa! Nie! Pomożemy ci. Nie, zaraz wybuchnę! A, uciekajcie! To straszne! Wiejemy stąd! Mam tu coś. Wóz strażacki pędzi na ratunek. Okej, ostrożnie. Prawie jesteśmy na miejscu. Czas się ochłodzić, Alex. Uff, nareszcie szybciej! No w końcu. Dzięki, Vita. Było bardzo gorąco. Chcę otworzyć swój sejf jako pierwsza. Wow, dostałam sejf z uśmiechniętą buźką. Super! Lody Baskin Robbins. O tak, uwielbiam je. Jakie pyszne. Teraz ty, Alex, otwieraj. Ciekawe, co ja tam mam. Sprawdźmy. Aj, jak to boli! Ale masz minę! Przestańcie się śmiać. Julie, otwieraj swój sejf. Tajemniczy sejf. Co w nim jest? Jakie świetne okulary. Przymierzę je szybko. Są naprawdę fajne. Wyglądam w nich rewelacyjnie. Oj, co to było? Czy ona zrobiła dziurę we włosach Wity? Tak. Co? Ja to zrobiłam? Oj, nie chciałam, to straszne. Jak ja teraz wyglądam? A, moje okulary są niesamowite. Lepiej odwróć się w drugą stronę. O, mam przecież łyżkę. Muszę ją wyciągnąć. Super. Smaczne lody. Hej, Wita, daj mi trochę lodów. Nie ma mowy, chyba śnisz. No to masz, chciwuska. Co tu robisz, Julie? Moje lody, wszystko się roztopiło. Ale teraz mam pysznego szejka.
Okay.
Ja tak tego nie zostawię. Co tu się dzieje? A! Nieźle wyglądasz, Wita. To straszne, jestem cała lepka i słodka. Jedz swojego kaktusa, Alex. Ale jak ja go zjem?
Okay.
Może z tej strony? Nie.
O nie, w moim nosie utknął kolec! Jak to boli! O, mam pomysł! A masz, Julie, zasłużyłaś sobie. Co ty robisz, Alex? Oddam ci. O tak, mój idealny plan zadziałał. Wszystkie kolce zniknęły. O tak, super! Najwyższy czas spróbować mojego kaktusa. No to zaczynam. Fu, jaki niedobry. Wspaniały, jest po prostu wspaniały. Alex, no to może dasz mi spróbować. Mojego kaktusa? Nie. No to się trzymaj. Wita, łap lustro. Co się dzieje? O nie, moje okulary, nie! Nieźle się zjarałaś, Julie. Alex, otwieraj swój sejf.
Okay.
O nie, tu jest naklejka z kupą, tylko nie to. Co tam jest? Co? To karaluchy! Zabierzcie je ode mnie! O, jaki uroczy karaluszek! Słodziutki, idź do Alexa. Jakie one są paskudne! Julie, otwieraj swój sejf. Okej. Jest na nim uśmiechnięta buźka. Wow, to ogromne Oreo. Pyszności. Julie bardzo dziwnie się zachowuje. Co tak patrzycie? Lepiej otwieraj swój sejf, Vita. Okej, ciekawe co w nim jest. Wow, magiczna różdżka. Spróbuję jej użyć. O, super! Co to było? Nie żartuj sobie tak z nas, Vita. Ups. Czas zająć się moim gigantycznym Oreo. Kurczę, nie mogę tego oderwać. No dalej! Hurra, zrobiłam to.
Yummy.
Jakie to jest dobre. Spadaj, Alex. Chciałbym zjeść chociaż malutki kawałeczek. Okej, a teraz połączmy te dwie części i jedzmy dalej.
Rewelacja. No proszę, Julie, podziel się tylko małym kawałkiem. Nie ma mowy, chyba śnicie. Jesteś chciwa. No to jeszcze zobaczymy. Mam różdżkę. I Oreo jest moje. Nie no proszę, to niesprawiedliwe. Teraz ja zjem ciasteczko. O tak, miałaś rację, jest niesamowicie pyszne. Jak ona apetycznie to je. Alex, śmiało, zjadaj swoje karaluchy. Nie, nie, nie chcę. Nie mogę, nie mogę. Fu, wynoś się, ty ohydny karaluchu. Spójrz, odzyskałam twojego karaluszka. Nie, dlaczego mi to robisz, Vita? O nie, karaluch wpadł prosto do moich ust. Niedobrze mi. Ble. I jak smakują karaluchy? Mam pomysł. O, czupa chupsy, super. Hej, gdzie się podziały moje smakołyki? Przestańcie, co tam się dzieje? Co się dzieje z moimi smakołykami? Więcej, więcej pyszności. O nie! Wszystkie słodycze zniknęły z kuchni i co ja teraz będę jadła? Wow, jak to wszystko pysznie wygląda. Może teraz Vita się czymś podzieli. Zacznijmy od Twixa. Hej, Julie, mam pomysł. Spójrz, mam teraz KitKata. Co tu się dzieje? Biedna Vita. Patrz, wstaje. Moja różdżka się złamała. Tylko nie to. Nie masz już więcej magicznej mocy. Przed nami nowe challenge i fajni bohaterowie. Aby mieć pewność, że nie przegapisz żadnego z odcinków, zasubskrybuj nasz kanał i naciśnij dzwoneczek. Pa, pa!